Siemano widzowie, w tym odcinku ocenicie moją bazę mojego drugiego konta. Tutaj same strawberry, no bo chcę zbierać, zbierać tutaj zbieramy te strawberry, tutaj Los Mobilitos i Pots Hat i Blerito Digitale, Ciup Ciup Sahur, Los Jobsitos, tutaj same Glajpus Medusy, tutaj La Grande Combinazione, Los Nu My Hotspotitos, Telepiezone. Eviladon sto osiemdziesiąt dziewięć milionów, La Grande Combinazione, ale z Bubblegum, Los Mobilis z ogniem, Ying Yang Los Mobilis i Los Mobilis z mutacją ogień i Los Mobilis Ying Yang z mutacją na kukalacia i ogień. Dobra, to nara widzowie.